Portowej 600 kupuje się z dwóch powodów. Ze względu na ich fenomenalne właściwości jezdne. No i dla lansu yeah! 99 rok był najseksowniejszym rokiem w historii nowożytnych motocykli. Yamaha zaprezentowała następcę Tinder Kata. Dziewczynom robiło się gorąco, a chłopaki mieli problem z miejscem w spodniach. Dzisiaj zaprezentujemy Wam trzecie wcielenie tego przełomowego motocykla. Jak się pewnie już domyślacie przed wami, Yamaha R6. Jest to motocykl, który od chwili swojego poczęcia stał się najładniejszą, najlżejszą, najszybszą i w ogóle naj... 600-ką. I przez szereg kolejnych lat właśnie taki pozostał. Cała seria motocykli Ero od Yamahy jest najlepszą serią, jeżeli chodzi o design pońskich motocykli. Mogą się tutaj z nami nie zgodzić, właśnie się Legixów. Chodzi będą zapewne ponad to. A Kawasaki i tak nikt nie jeździ. Ja. Dobra, to było koniec recenzji. 90% części w tym motocyklu jest zmodyfikowanych w porównaniu do swojego poprzednika. Ono jest to, że pogrzebali w silniku. Ma on teraz. Krótszą budowę jest bardziej zwarty, pozwoleniem to na zastosowanie dłuższego wahacza przy niezmienionym rozstawie osi. Motocyk dzięki temu jeszcze pewniej się prowadzi niż poprzednik. Dodatkowo zajęli się najpoważniejszą bolączką poprzednich R6, czyli wadliwą skrzynią biegów. Tutaj skrzynia biegów jest wzmocniona i użytkownicy R6 już nie narzekają na jej trwałość. Warto także wspomnieć o ramię, to jest zupełnie inne niż poprzednikach tego motocykla. Składa się ona z dwóch elementów spawanych ze sobą, które zostały dla niej ciśnieniowo, dzięki temu jest jeszcze sztywniejsza. Pozycja jest dokładnie taka, jakiej się spodziewacie, jest to bezkompromisowy sport. Jesteśmy mocno pochyleni na tym motocyklu i dzienne przebiegi, rozsądne dzienne przebiegi to jest około 100 km. Chyba dokładnie po przejechaniu 101 km gwarantowana jest wizyta okręgarza i bardzo prawdopodobny z ją. W 2003 roku Yamaha R6 legitymowała się mocą 123 koni. Był to najmocniejszy sport w swojej klasie, dodatkowo jego waga była najmniejsza. W tym czasie konkurencją dla tego motocykla był mocno już podstarzały Gix, który wyglądał jak lokomotywa w klasie sportowych motocykli. i sportowy słoń. Tak. Debiutowała CBR 600RR, aczkolwiek miała tylko 115 koni. Kawasaki oferowała wtedy model 636, który miał wyższą moc, i nie był zaliczany do standardowych 600ek, także Yamaha R6 Model 2003 wymiatał w każdym, na każdym, na każdym, wszędzie wymiata. Halo? Koło sklepu, ja tu wodę kupię. R6 już legendą. Jego wysokie obroty i agresywne oddawanie mocy to wizytówka tego motocykla. Aczkolwiek warto wspomnieć o tym, że ta moc agresywnie oddawana jest dopiero w wysokim zakresie obrotów. Są motocykle, które robią wysokie obroty, są motocykle, które kochają wysokie obroty, ale Yamaha R6 wprost je wielbi. Powyżej 11 tysięcy obrotów ten silnik po prostu lata po tych obrotach, fenomenalnie się na nie wkręca i wtedy Yamaha żyje pełnią życia. Mimo tego, że ten silnik wprost kocha wysokie obroty, da się nim spokojnie jeździć także w mieście. Ale nie do tego został on stworzony. Jest to sportowa maszyna, którą powinniście tylko i wyłącznie ostro pocinać po winklach. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, z przodu mamy dwie tarcze 298 mm oraz czterotłoczkowe zaciski. Z tyłu mamy jedną tarczę i jednotłoczkowy zacisk. Cały zestaw bardzo dobrze radzi sobie z mocą oraz masą tego motocykla. Jest najbardziej adekwatny do osiągu werszóstki. Tył jest jednym z najlepszych hamujących układów, z jakimi mieliśmy okazję testować. Przód jak najbardziej pasuje do tego moto, pozwala nam na ostre wyhamowanie do winkla i na pewno do Same wrażenia z jazdy są jak najbardziej pozytywne. Motocykl pewnie prowadzi się na zakrętach, pewnie hamuje. Jedyną bolączką tego motocykla jest to, że podczas ostrego przyspieszania przód nieco słabiej jest wyczuwalny niż ma to miejsce w innych sportowych motocyklach. Warto tutaj zastosować amortyzator skrętu, który powinien zlikwidować tą bolączkę. Yamaha R6 zdecydowanie możemy pochwalić za najseksowniejszy design w swojej klasie. Ponadto oferują na silnik, który jak najbardziej pasuje do sportowej 600. -ki. Dopełnieniem wszystkiego są jadowite hamulce oraz dobre prowadzenie. Jeżeli ktoś szuka rasowej, sportowej 600, to to jest właśnie ten wybór. Nie szukajcie tutaj komfortu, tylko sportowych wrażeń.